Drodzy Państwo, jest nam miło gościć mamę z Kubusiem. Jak widać, Kubuś już jest dzisiaj bez tych urządzeń, które miał jeszcze nie tak dawno. Właśnie ten nasz bal charytatywny, siódmy bal charytatywny był na rzecz Wojtka i Kuby. Wojtusia dzisiaj nie ma z nami, ponieważ jutro ma operację. Natomiast podsumowaliśmy ten bal i chcielibyśmy po prostu Państwa poinformować, ale też zrobić takie rozliczenie. Na bal zebraliśmy siedemdziesiąt tysięcy sześćset trzydzieści jeden złotych i czterdzieści jeden groszy. I chciałbym bardzo serdecznie tym wszystkim, którzy się w ten bal zaangażowali, podziękować, szczególnie wszystkim podmiotom, osobom fizycznym, prywatnym, które podarowały różnego rodzaju fanty. Bardzo szczególnie też chcę podziękować osobom, które wpłaciły środki finansowe na konto. Dzięki temu mogliśmy właśnie tak dużą kwotę zebrać. Na balach charytatywnych, na tych siedmiu balach charytatywnych zebraliśmy już dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ogólnie na dziesięciu naszych turniejach charytatywnych i balach zebraliśmy siedemset trzydzieści dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt sześć złotych. Te środki finansowe zostały skierowane do dwudziestu pięciu osób potrzebujących, takich jak Kubuś. Osiem osób właśnie skorzystało z naszych bali charytatywnych i cieszymy się ogromnie, że jako Stowarzyszenie Porozumienie Samorządowe możemy kontynuować to, co jest związane z tak potrzebną pomocą i wsparciem. Dzisiaj chcielibyśmy faktycznie tą kwotę podzielić, tak? Ponieważ to trzydzieści pięć tysięcy trzysta piętnaście złotych siedemdziesiąt jeden groszy to będzie kwota, którą przekażemy w tej chwili tak symbolicznie taki czek mamie Kubusia. Proszę bardzo. Mam nadzieję, ufam, że ta kwota pozwoli na to, że i Kuba, i Wojtek będą mogli skorzystać z tych środków finansowych na rehabilitację, na różne wyjazdy do specjalistów, na leczenie. Dzięki tym środkom finansowym im po prostu będzie łatwiej funkcjonować, łatwiej żyć i przystosować się do tego, co jest związane z tym, aby młodzi ludzie korzystali ze wszystkich takich dobrodziejstw związanych z młodością. I jeszcze raz wyrażamy tu szczere uznanie dla tych wszystkich, którzy włączyli się w nasz bal charytatywny i też oświadczamy, mówimy, że nasze następne imprezy charytatywne również będą jeszcze w tym roku. W czerwcu chcemy zorganizować turniej plażowej piłki siatkowej, gdzie zapewne też będziemy chcieli aktywnie się włączyć w wsparcie i pomoc. Jako Porozumienie Samorządowe stawiamy sobie taki jeden z głównych celów, między innymi aktywne działanie na rzecz osób, dzieci, młodzieży potrzebujących i w ten sposób mamy też ogromną radość, że możemy ich wspierać.